Witam serdecznie, ze mną Norbert Jaworski z drużyny Wściekłych Psów. Witam Cię, Norbert.
E, witam.
Norbert, zwycięstwo cztery jeden dzisiaj z Geodzikami, ale mecz dużego kalibru, prawda?
Przyznam szczerze, że zakładam przynajmniej, że dużą pomocą, e, niechlubną niestety, bo nie ma się, że tak powiem, czym szczycić i, i z czego cieszyć, ale kontuzja jednego z graczy Geodzików, e, taki pan z dreadami, który jest, wydaje się, pomocną, z tego co mi się wydaje, postacią w drużynie Geodzików. Jego nieobecność w każdym razie tutaj zdecydowanie w mojej ocenie gdzieś zaważyła być może na poziomie Geodzików w dzisiejszym meczu. Niemniej wydaje mi się, że ta drużyna nadal prezentuje jakąś jakość, aczkolwiek mecz sam obfitował w dużo pojedynków fizycznych, które nie do końca, nie do końca y, y, są dobre do oglądania, więc za co przepraszam, jak ktoś będzie oglądać ten mecz. Natomiast, natomiast y, nie ukrywam, że, że przy takiej pięknej aurze, bo dzisiaj mamy ile? dwadzieścia osiem dwadzieścia siedem stopni wieczorem, to jest po prostu cała przyjemność przyjść tutaj i, i zagrać mecz i jestem zadowolony z tego, że prezentowaliśmy poziom, że pomimo czerwonej kartki dla naszego zawodnika okazaliśmy gdzieś jakąś może motywację, solidarność na boisku i to poskutkowało tym, że pomimo nie do końca korzystnego wyniku gdzieś nie odpuściliśmy i wydaje mi się, że po tej feralnej sytuacji chyba nie straciliśmy gola, ale tutaj nie jestem tego pewien. W każdym razie ta gra się poprawiła zdecydowanie i, i gdzieś w mojej ocenie to zaważyło na, na zwycięstwie.
No właśnie, Norbert, słuchaj, bo ja dzisiaj widziałem w waszej drużynie duży charakter. Słuchaj, czerwona kartka, za chwilę wypracowany karny, karny niestrzelony. Była poprzeczka, a wy i tak się nie podłamaliście, graliście dalej swoje, mimo że graliście w osłabieniu. No później wiadomo, yy, <clears throat> wyrównały się szanse, tak, po powrocie. Kolejne brameczki strzelaliście, no i chyba co? Chyba zasłużone zwycięstwo, prawda? Mimo, mimo przeciwności losu.
Wydaje mi, wydaje mi się, że to zwycięstwo było zdecydowanie zasłużone i właśnie takie okoliczności gdzieś pokazują charakter drużyny, że, że jest czerwona kartka najlepszego zawodnika, bo przypomnijmy, kolega, który dostał dzisiaj czerwoną kartkę, na dziesięć goli w poprzednim meczu chyba miał gola albo asystę w dziewięciu na dziesięciu bodajże akcjach bramkowych, że miał bodajże siedem goli, chyba dwie asysty.
Akcja jak brał udział. Okej.
To pokazuje też po prostu, jak gdzieś istotną postacią potrafi być na boisku ta, ten piłkarz, kolega Tomek. Natomiast, natomiast gdzieś pokazaliśmy tę solidarność i, i widać było, widać było taką motywację, tak, tak trochę nawet niezadowolenie na boisku z tego, jak to wygląda, że ten zawodnik dostał czerwoną kartkę, że nie strzeliliśmy karnego i było widać dosłownie, że no, Było widać, że, że gdzieś ten mental się poprawił. Pomimo przeciwności losu można się było, że tak powiem, gdzieś bardziej wkręcić nawet motywacyjnie w to, żeby pokazać, że to się tak nie może skończyć, musimy to odwrócić i się udało. I to naprawdę przyznam szczerze, że, że w tym sezonie, w tych pierwszych trzech meczach gdzieś pokazaliśmy, że się fajnie gra, bo to jest, nie ukrywajmy, to jest zabawa, gdzieś połączona oczywiście z lepszymi lub gorszymi umiejętnościami gry w piłkę nożną. Natomiast, natomiast gdzieś przy tej zabawie oczywiście zawsze jest jakiś element ambicji i my ten element pokazaliśmy, więc z tego jesteśmy zadowoleni na pewno.
No i super, słuchaj Norbert, a powiedz mi tak, tak jak już wspomniałeś, trzecia kolejka, yy, trzy zwycięstwa, trzy drużyny na rozkładzie, no to w co mierzą Wściekłe Psy w tym sezonie?
Powiedzmy tak, w każdym meczu mierzymy w zwycięstwo i biorąc pod uwagę, że sezon składa się z grania meczy, mierzymy w zwycięstwo, a jak zajdziemy daleko, będziemy się z tego cieszyć i taki jest nasz cel, żeby zajść jak najdalej, żeby wygrać każdy mecz i żeby pokazać, że gdzieś pomimo długofalowej obecności w F L S-ie możemy się nie tylko dobrze bawić, ale też czasem dobrze zagrać. Więc może nie podkręcając atmosfery, ale gdzieś wskazując na to, że, że mamy gdzieś jakieś elementy jakości, które można gdzieś pokazać przy odpowiednim rozegraniu, to celujemy w to, żeby, żeby jak najwięcej takich elementów było na boisku w trakcie meczu.
Norbert, na sam koniec, ostatnie na, na ostatnie pytanko na przyszłość. Czego wam możemy życzyć? Czego możemy się po was jeszcze spodziewać?
Życzyć przede wszystkim braku kontuzji, bo brak kontuzji to jest podstawowy element tak naprawdę szczęśliwej drużyny w mojej ocenie. I czego, przepraszam, drugie, czego oczekiwać?
Czego oczekiwać?
Dobrej zabawy, mam nadzieję jak najlepszej atmosfery i jak największej ilości goli. Więc zapraszam na kolejne mecze.
Norbert, dziękuję za dzisiaj, za zasłużone, fajne widowisko, za, no i życzę kolejnych takich spektaklów.
Ja również bardzo dziękuję. Dziękuję za super wywiad i życzę miłego wieczoru. Pozdrawiam.
Dzięki, Norbert. Elegancko, super.